Laskowymi, dzięki któremu moje dzieci dobrze się odżywiają. Smaruję nim przeróżne pożywne produkty, jak na przykład pełnoziarniste tosty. Każdy słoik zawiera wysokiej jakości składniki, jak orzechy laskowe, odtłuszczone mleko i odrobinę pysznego kakao. Nutella nie zawiera substancji konserwujących i barwników. To takie szybkie i proste. A przy śniadaniu chętnie korzystam z każdej pomocy. Nutella. Dobre śniadanie na start.
No i dla nowych i przedłużających umowę klientów taka oferta, bez lig rozmów. Po minucie już się nie płaci, totalna swoboda. To tak jakby się niosło worek z ziemniakami, po minucie wyrzuciło ten worek. Albo jakby się było pastuszkiem, któremu drugi pastuszek zaoferował pomoc i po minucie pilnował jego gąsek.
Pan to chyba lubi tak spontanicznie o tym opowiada.
I ten drugi pastuszek jakby zaoferował, że go zastąpi.
Ale jaki pastuszek?
No znajomy tego pastuszka.
A.
Bezlik rozmów. Po minucie za darmo. Ze wszystkimi w plusie.
Patrzcie!
Proszę, proszę bardzo. I dla ciebie.
Lajkoniku, my też chcemy spróbować!
No to macie szczęście, Paluszki Junior.
Paluszki Junior. Wypiekane w piecu według tradycyjnej polskiej receptury. Są wyjątkowo łagodne i kruche i mają mniej soli. Smakują dzieciom i dorosłym. Paluszki Junior. Lajkonik. Legendarny smak.
Z super szybkim internetem U P C wszędzie zdążę. Spotkania, podróże, zakupy, rachunki. Teraz mogę być w wielu miejscach w jednym czasie.
Fiber Power. Najszybszy internet U P C. Teraz internet U P C dwadzieścia pięć mega z routerem bezprzewodowym za czterdzieści złotych na zawsze. Zadzwoń osiemset jeden dziewięć cztery dziewięć pięć dziewięć sześć.
Kiedy nieprzyjemne uczucie pieczenia po skorzystaniu z toalety nie pozwala Ci skupić się na pracy lub w pełni zrelaksować, sięgnij po Urinal Walmark. Urinal Walmark zawiera specjalny wyciąg z żurawiny Nutrikran, który regularnie dba o drogi moczowe. Nutrikran to gwarancja wysokiej jakości i zawartości substancji aktywnych, które pomagają wypłukiwać bakterie z dróg moczowych. Urinal Walmark. W trosce o drogi moczowe. Urinal Walmark to najczęściej kupowany preparat z żurawiną na drogi moczowe.
Dzień dobry.
Witam. Widzę, że mają Państwo wielkie marzenia.
A skąd pan wie?
Mają to Państwo wypisane na twarzy.
Dzięki naszemu doświadczeniu widzimy wyraźnie, że masz marzenia wypisane na twarzy. I do każdego marzenia dopasujemy najlepszy kredyt.
A teraz do każdej umowy kredytowej miły upominek.
I prowizja zero procent dla wszystkich kredytów w oddziałach Lukas Banku. Grupa Credit Agricole.
Ból gardła przeszkadza mi w codziennej pracy. To jest tak, jakbym miała gwoździe w gardle. To właśnie wtedy sięgam po Cholinex.
Cholinex działa jak leczniczy balsam. Otula gardło, usuwa ból i stan zapalny.
Cholinex sprawdziłam w wielu sytuacjach i działa na mnie najlepiej.
Cholinex. Z dużym opakowaniem oszczędzasz do dwudziestu pięciu A na ostry ból weź Holisept. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Teraz w Orange polecamy trzy wyjątkowe telefony Nokia. W taryfach Delfin gadatliwa Nokia sześćdziesiąt trzy zero trzy i Classic z wytrzymałą baterią, idealną do długich rozmów. W taryfach Pelikan przyjacielska Nokia C trzy z łatwym dostępem do mobilnego Facebooka i innych portali społecznościowych w Twoim telefonie. W taryfach Pantera ciekawa świata Nokia pięćdziesiąt dwa trzydzieści z szybkim internetem, abyś miał dostęp do informacji zawsze i wszędzie. Wybierz telefon, który pasuje do Ciebie. Teraz w Orange każdy już od złotówki. Zapraszamy do salonów i sklepu orange kropka p l.
Jak mam grypę, to czasem nie dość, że i kaszel, i gorączka, i katar, to jeszcze chore zatoki. Ja prawie oddychać nie mogę. Ale biorę Gripex, bo zwalcza wszystkie objawy grypy i pomaga na chore zatoki.
Gripex to zespół składników zwalczających ból, gorączkę, kaszel, udrożniających nos, a nawet zatoki.
Dla mnie nie ma nic bardziej kompleksowego.
Gripex zwalcza wszystkie objawy grypy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
No i dorwała go.
I słusznie, no strasznie tępy był.
A teraz wariata struga.
Produkty z Biedronki polecają się do szkoły.
Już od jutra akcja Przytulny Dom w sklepach Biedronka, a w niej meble, dodatki oraz porady stylistów, dzięki którym pięknie urządzisz swoje mieszkanie. Zapraszamy!
Codziennie niskie ceny.